Nie ma nic przyjemniejszego niż widok białych zębów i uczucie, że są czyste. Od pokoleń używano do tego sody oczyszczonej. Mój dziadek, dentysta, polecał ją swoim pacjentom. Ja używam i polecam dziś coś innego, znacznie skuteczniejszego. To pasta Blend-a-med Soda, nowy pomysł Blend-a-med. Sprawdzone zalety zwalczającego próchnicę fluoristatu połączono z czyszczącymi i wybielającymi właściwościami sody. Co za uczucie!
Blend-a-med Soda. Pomysł na białe zęby bez próchnicy.
Zatrudnić silnego mężczyznę do pomocy przy sprzątaniu domu?
Jest wielu naśladowców, ale tylko jeden Pan Proper. Tylko on pomoże ci posprzątać cały dom, usunąć brud, tłuste plamy, a nawet najgorszy brud z podłogi. Spójrz, Pan Proper bez trudu zmywa nawet najgorszy brud, z którym inne środki nie mogą sobie poradzić i sprawia, że twój dom lśni czystością.
Przykro mi, zatrudniłam już pomocnika.
Tylko Proper zmywa brud, który innym sprawia trud.
Romans pięknej Jilly Stewart i gwiazdy tenisa Grega Marsdena prowadzi do zbrodni. Podstępni kochankowie postanawiają zabić żonę Grega, Stephanie Harper, i zagarnąć jej majątek. Zapraszamy we wtorki o godzinie 20:05.